Pjoter, mam coś dla ciebie. Jest w naszej rodzinie z dziada pradziada. O. Drzewie działała, zadziała i dzisiaj. Idź rąbać za Janusza.
Orgazm to coś, co automatycznie kojarzy się nam z seksem, ale dla wielu ludzi to główny cel stosunku seksualnego, dlatego brak orgazmu często traktowany jest jako porażka.
Szybciej się nie dało.
Nie ma czasu. Trzeba działać.
Prawda jest taka, że seks, zwłaszcza na początku, kiedy się stresujemy i nie wiemy jeszcze, co sprawia drugiej osobie przyjemność, wcale nie musi zakończyć się orgazmem.
Jestem gotowy. Zróbmy to.
No ale spokojnie, to nie są zawody, rozejrzyj się, oprócz nas nikogo tu nie ma.
Nie zrozumcie mnie źle, orgazm jest super, ale chodzi o to, że rzeczy, które robicie zanim do niego dojdzie, na przykład całowanie się czy dotykanie się, też są ważne.
Może masz rację. Przepraszam, trochę mnie poniosło.
To właśnie poprzez poznawanie swoich ciał uczycie się, jak osiągnąć orgazm.
No to co? Zaczynamy?
Orgazm nie pojawia się nagle. Jego nadejście poprzedzone jest fazą narastającego podniecenia seksualnego. Skąd bierze się podniecenie? Najczęściej to efekt gry wstępnej między partnerami. Większość kobiet osiąga orgazm poprzez stymulację łechtaczki lub pochwy. U kobiet fizyczną oznaką podniecenia jest zwiększające się nawilżenie pochwy, które ma ułatwić wejście penisa. Czasami może być tak, że z powodu stresu pochwa nie będzie wystarczająco nawilżona. Wtedy na pewno pomoże Wam dobrej jakości lubrykant.
Coś mi ugryzło.
Jestem przygotowany na wszystko.
Kobiecy orgazm jest trochę bardziej skomplikowany niż męski. Zależy od atmosfery, od tego, czy kobieta ma zaufanie do partnera, a nawet od jej poczucia własnej wartości.
Jesteś najlepszy, dziękuję.
Halo, tate?
No co tam, Pjoter?
Tate, bo ja z tą siekierą to tak no nie za bardzo. No, nie wiem, czy dam radę.
No co masz nie dać rady? Dziad dał radę, ja dałem radę, to ty masz nie dać rady.
Ale no...
Co ale? Bierzesz i rąbiesz.
Tak.
I nie wracaj mi z pełnymi jajami!
Tak, tate.
U mężczyzn podniecenie seksualne objawia się częściowym uniesieniem jąder oraz pojawieniem się stopniowej erekcji członka. Męski orgazm trwa najczęściej kilka sekund. W odróżnieniu od kobiecego, męski orgazm jest bardziej uwarunkowany fizjologicznie i w większości przypadków związany jest z wytryskiem nasienia.
Ty, top model, drewno samo się nie przyniesie.
No już idę.
No żartowałam, głuptasie.
Choć kobiecy i męski orgazm się różnią, to tak samo mężczyzna jak i kobieta potrzebują intymności i zrozumienia ze strony partnera lub partnerki. Tuż przed orgazmem nasze ciała ogarnia ogromna fala gorąca, która ogarnia całe ciało. Orgazm to kulminacyjny moment podniecenia seksualnego, w którym odczuwa się maksymalną przyjemność. Każdy orgazm jest inny, ale najogólniej można go opisać jako błogość, której towarzyszą bardzo silne, przyjemne dreszcze i mimowolne skurcze wielu mięśni ciała.
Poza przyjemnością z własnego orgazmu, źródłem radości może być też obserwowanie partnera lub partnerki, kiedy przeżywają swój orgazm. Seks to gra zespołowa, moi drodzy, więc zwycięstwa innych mogą nas tylko cieszyć. Bezpośrednim efektem orgazmu jest zaspokojenie seksualne, objawiające się odprężeniem ciała i psychicznym uczuciem błogostanu oraz spełnienia emocjonalnego.
Wow, to było naprawdę epickie ognisko.
Szkoda, że już się skończyło. Rozpaliłabym jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Kochanie, może następnym razem? Oj, no chodź.
Po stosunku mówcie wprost, co sprawia wam przyjemność, ale też pytajcie partnera lub partnerki o ich odczucia, jak się czuli albo co ich zdaniem można zrobić, żeby było wam razem dobrze w łóżku. A właśnie, zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że niektóre kobiety są w stanie przeżywać orgazm wielokrotny. Czyli podczas jednego stosunku po krótkich przerwach mogą kolejno przeżywać orgazm, orgazm, orgazm. Orgazmu tak naprawdę nie da się opisać słowami. Każdy musi przeżyć to sam, żeby dokładnie wiedzieć, o co w tym chodzi. Ale pamiętajcie, nie dajcie się zwariować, no i zabezpieczajcie się. <laughs> Jeśli podobał wam się ten odcinek, subskrybuj, szeruj, lajkuj. No i pamiętajcie, że zawsze możecie nam zadawać pytania na dole w komentarzach.